Problem smogu to temat, który wraca jak bumerang w momencie, gdy za oknem spada temperatura i rozpoczyna się sezon grzewczy. Przyczyn powstawania smogu jest wiele. Jedną z nich jest niewłaściwe spalanie paliw grzewczych, takich jak węgiel i drewno. 13 października mieszkańcy Suchego Lasu mieli możliwość dowiedzieć się, jak zmienić nawyki dotyczące palenia w piecu, a co za tym idzie, zmniejszyć zanieczyszczenie powietrza.
Możemy zmienić metodę rozpalania w piecu, nie inwestując w to ani złotówki. Zmieniamy tylko i wyłącznie przyzwyczajenia. To znaczy, zamiast wsypywać węgiel albo drewno na wcześniej przygotowaną rozpałkę, która przy tej metodzie powoduje to, że wydobywają się kłęby dymu z kominu. Natomiast możemy to zrobić zupełnie odwrotnie, wsypując najpierw węgiel bądź drewno do pieca i układając rozpałkę na szczycie, sprawiamy to, że wszystkie substancje gazowe, lotne, które uwolnią się z tego paliwa, przejdą przez warstwę żaru i będą miały okazję się spalić. Dlatego w komin nie wylatuje nasze cenne paliwo, bo dym to niespalony węgiel bądź drewno i nawet może być tego 30%. Także w sezonie grzewczym, jeśli palimy w dobry sposób, oszczędzamy nawet 300 zł na tonie węgla.
I to właśnie ten argument jest drugi w kolejności, dlaczego warto rozpalać w piecu od góry. Jednak co w momencie, gdy trzeba dołożyć do pieca?
Rozwiązanie jest bardzo proste. Bierzemy pogrzebacz, przesuwamy warstwę żaru w piecu na tył paleniska, a węgiel bądź drewno dokładamy obok. Wtedy mamy taki sam efekt, jakbyśmy rozpalili to od nowa od góry. Nasze paliwo zajmie się od boku i będzie się po prostu spalać systematycznie do samego końca. Nie będzie efektu zajęcia się całej powierzchni i nie będzie tych kłębów dymu.
Mógłby się wydawać, że kupując węgiel dobrej jakości w znacznym stopniu zmniejszamy zanieczyszczenie powietrza. Jednak rozpalając taki węgiel od dołu, nadal wiele substancji smolistych przedostaje się do atmosfery.
Wiele osób uważa, że jak kupi najlepszy możliwy opał na składzie, to wtedy będą mieli sprawę załatwioną. Nie jest to sprawa tak do końca oczywista, ponieważ najlepszy, najdroższy węgiel, najbardziej kaloryczny, zawiera w sobie również najwięcej substancji smolistych i substancji gazowych. Taki węgiel jest bardzo, bardzo trudno spalić. Można to porównać do tego, jakbyśmy wzięli benzynę i diesla. Benzynę od zapałki zapalimy od razu, a w dieslu możemy zapałkę zgasić. Dopiero gdy podgrzejemy olej napędowy, możemy go spalić. Dokładnie taka sama sytuacja występuje w węglu. Węgiel typu, fachowo mówiąc, typu 33 albo nawet 34, niektórzy taki mają, jest bardzo trudno spalić i wcale nie mamy z tego żadnych korzyści, kupując taki węgiel, bo większość tego opału jednak wylatuje nam przez komin. Szukajmy węgla, pytajmy o węgiel typu 31 albo 32. To są również węgle bardzo dobrej jakości, bardzo kaloryczne, ale jednak nie zawierające tyle substancji smolistych, które uchodzą nam kominem.
Mieszkańcy Suchego Lasu, którzy po zakończeniu niedzielnych mszy świętych wzięli udział w krótkich prelekcjach dotyczących prawidłowego rozpalania w piecu, mogli również dowiedzieć się wielu ciekawostek, takich choćby jak to, że gęsty dym wydostający się z kominów nie zawsze oznacza spalanie śmieci.
Jest taki mit, że te kłęby dymu, które widzimy z kominów, to są spalane śmieci. W Krakowie, Tarnowie wykonywane były badania dronami, była prowadzona analiza spalin, była prowadzona analiza popiołów i tylko w 3-4% przypadków wykazano nieprawidłowości. Reszta to było po prostu nieprawidłowo spalane paliwo typu węgiel bądź drewno. Także zmieniając sposób rozpalania, pozbędziemy się kłębów dymu.
Dodatkowe informacje, jak prawidłowo rozpalać w piecu, można znaleźć na stronie ogienbezdymu.pl.